Dwa krzyże stały nad mą mogiłą, ale trzeciego krzyża nie było... Gdym zdobył wieniec szczęścia i chwały, dwie mnie dziewczyny umiłowały. Jedna mówiła, że bólem kocha, weselem druga, bo więcej płocha. Jedna weselem, a druga bólem. Każda mię swoim przezwała królem, bo nie znalazły w chwili omdlenia pieszczotliwszego dla mnie imienia. Lecz mimo pieszczot ciągłej zamieci, ja, niestrudzony, śniłem o trzeciej. O tej, co biegnąc z wiosny zaraniem, pieści pieszczotą, kocha kochaniem, nie drży, nie blednie, smętna lub płocha, lecz płomienieje, kiedy pokocha. Od snów tych serce pękło na dwoje, więc pochowałem to serce moje i postawiłem dwa złote krzyże. Dwa cienie padły na traw pobliże. Dwa złote cienie, dwie złote smugi, jeden dla jednej, drugi dla drugiej. Patrzyłem na nie wpół przytomnie, a wicher z niebem rozmawiał o mnie i powiadało niebo wichrowi, że grób mój snem się wokół różowi. A wicher głośniej powiadał niebu, żem bogatszego spragnion pogrzebu. Dwa krzyże stały nad mą mogiłą, ale trzeciego krzyża nie było.